Power Rangers występują. Wrogowie przyciągają.
That looks really impressive, Billy.
Wygląda mega imponująco, Billy.
What is it?
Co to takiego?
It's a polarizing gauge.
Miernik polaryzacji.
Scientists have predicted a rare solar storm for today.
Naukowcy przewidują dziś rzadką burzę solarną.
And you can monitor the storm on that?
Możesz tym czymś nią monitorować?
Precisely.
W rzeczy samej.
I'm collecting data for the science club.
Gromadzę dane dla koła naukowego.
Hey, guys! Hey! Laura, I'd like you to meet my friends, Trini and Billy.
Laura, poznaj moich przyjaciół, Trini i Billy.
Hi.
Zabieramy drużynę aniołków Angel Grove na wędrówkę.
Hi. We're gonna take the Angel Grove Angelettes on a hike.
Stąd ten strój.
That's why we're dressed like this. <laughs> Yes, these girls are trying to earn a badge, which requires the use of a compass, so it could take some time.
Dziewczyny zdobywają odznakę za używanie kompasu, więc może im to zająć trochę czasu.
Let's go see if the supplies are ready.
Sprawdźmy prowiant.
Yeah, right.
Zgoda.
Bye, Trini.
Pa Trini.
Bye, Billy.
Pa Billy.
Laura's really nice.
Bardzo miła ta Laura. I ładna, prawda?
Pretty too, don't you think?
Uh, that'd be an accurate evaluation, Trini.
Trafne spostrzeżenie, Trini.
Why don't you join them? I mean, it'll be a great chance for you to get to know her.
Dołącz do nich. Będziesz miał okazję lepiej ją poznać.
Uh, I don't know.
No, nie wiem.
She's the outdoors type.
Ona nie jest domatorem.
Clever, dynamic,
Bystra, dynamiczna
and beautiful.
i piękna.
My idea of a good time is reading a science magazine.
Ja lubię czytać czasopisma naukowe.
I mean, what would we talk about?
O czym byśmy niby rozmawiali? Poza tym nie mogę, zbieram dane o polu geomagnetycznym.
Besides, I can't go. I'm collecting data on the geomagnetic field.
To zjawisko magnetyczne występuje tylko raz na sto lat. Dzięki niebieskiemu wojownikowi wykorzystam to na swą korzyść. W jaki sposób, wasza ohydność? Użyję jego sprzętu, aby okiełznać pole magnetyczne. Stworzę potwora, jakiego świat jeszcze nie widział.
Well, that should do it.
Powinno wystarczyć. Dzięki, Ernie.
Can we help?
Możemy pomóc?
Yeah, can we?
Możemy?
Sure.
Jasne.
Here, this is the light one.
To jest lekkie.
Thank you.
Dziękujemy.
Thank you.
Z drogi.
Hey! Check it out.
Obczaj to.
We are gonna hook this up to the giant satellite in the sky.
Dołączymy do wielkiego satelity na niebie.
That's right, sports fans.
Tak jest, wystrzelimy to w kosmos.
Deep into the woods, Bulk and Skull are going to send out a message to find the Power Rangers!
Mięśniaki Czacha wyślą wiadomość, aby odnaleźć Power Rangers.
Uh, I'd be careful today, guys.
Byłbym dzisiaj ostrożny.
An electromagnetic phenomenon has been predicted.
Zapowiadają zjawisko elektromagnetyczne. Może to mieć nieprzewidziane skutki na atmosferę.
It could have unexpected results on the atmosphere. Don't worry about us, Mister Scientist.
Bez obaw, panie naukowiec. Wszystko mamy pod kontrolą.
We have got everything under control.
I'm a little worried about this atmospheric storm that Billy's talking about.
Martwię się tą burzą atmosferyczną, o której wspominał.
We have a compass. What could go wrong?
Kompas mamy. Co może pójść nie tak? Wszystko pójdzie nie tak, babeczki moje. Przygotuj się na poważne zniszczenia.
Hope Kimberly's hike goes okay.
Martwię się wycieczką Kim.
Yeah, man.
Nic im nie będzie. Kimberly zna ten las stary.
Well, it ought to happen soon.
Już niedługo.
Okay, girls, this is base camp.
To jest nasze obozowisko.
Everybody take out your compasses.
Wyciągamy kompasy.
We've marked the perimeters with red flags, so if you reach one of those, you've gone too far.
Granice wyznaczają czerwone flagi. Jeśli je zobaczycie, jesteście za daleko.
All right, everybody, remember to use the buddy system, okay?
Pamiętajcie o systemie dwójkowym. Jeśli się zgubicie, usiądźcie i wołajcie o pomoc.
If you find yourself lost, just sit down and scream for help.
Powodzenia.
All right, good luck.
It's working!
To działa.
How can you tell?
Skąd wiesz? Zgodnie z planem, mały wojowniku. Aktywował polaryzator, Goldarze. Czas, abyś go zwędził. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Your wish is my command.
Wkrótce będę miał magnetycznego potwora, który zniszczy ziemię.
I've come for that device.
Przyszedłem po to urządzenie.
Hand it over, Power Dwarf.
Oddawaj je, dziwolągu.
Give it up, Blue Ranger.
Oddawaj, mamy przewagę liczebną.
Give me back my polarizer, Goldar.
Zwróć mój polaryzator.
Sorry, Blue Ranger, it's Zed's now.
Wybacz, niebieski, od tej chwili należy do Zeda.
Oh, man. I better get back to the command center.
Kurka wodna, lepiej wrócę do centrum dowodzenia. Gdzie on się tak szlaja? Goldarze.
I'm here, Master.
Tu jestem, mistrzu. Odstaw polaryzator i wracaj tu, fujaro. A teraz pozwolę sobie przedstawić potwora o magnetycznej osobowości. Olśniewający. Ziemianie, zapamiętacie to na zawsze. Magnesowy łbie, zniszcz biegunowość tej planety. Robi się.
Hey, what's going on?
Co się dzieje? Pierwszy raz czuję coś takiego. Przenieśmy się do centrum dowodzenia. Trzymajcie się. Złaź ze mnie, półgłówku. Próbuję. Skontaktowaliśmy się z Power Rangers. Mięśniak? Co jest? Nie wydaje mi się. Patrz. Nie z nim chcieliśmy nawiązać kontakt. Wynośmy się stąd. Chodźcie.
Come on, you guys. Hang on, kids.
Trzymajcie się, dzieci.
Solar storm that Billy was talking about?
Czy to ta burza solarna, o której mówił Billy? To chyba coś więcej niż burza solarna.
I don't think this is just a solar storm.
Kocham to. Wszędzie chaos, a Power Rangers nie mogą nic zrobić. Goldar, zbierz kilku putis i wykończ tę nieznośną różową wojowniczkę. Później obejrzymy, jak magnesowy łeb niszczy ziemię.
Okay, you guys, everything's gonna be okay.
Wszystko będzie dobrze.
I'm gonna go look for the forest ranger.
Poszukam strażnika leśnego.
Laura, you stay here with the girls.
Zostań z dziewczynami, Laura.
Okay, come on, girls. Let's sing some songs.
Pośpiewajmy jakieś piosenki.
On top of
Na wierzchu spaghetti.
Zordon, there's something really weird about the solar storm.
Zordonie, ta burza solarna jest dziwna. Jest gorzej niż myślisz.
It's worse than you know, Kimberly.
Teleportuj się tu bezzwłocznie.
Teleport to the command center immediately. The others are already there.
Pozostali już przybyli. Już ruszam.
I'm on my way.
Na całej planecie są straszne anomalie.
There are terrible disturbances all over the planet.
You guys, what's going on?
Co się dzieje? Spójrzcie w kulę, Power Rangers.
Behold the viewing globe, Power Rangers.
Ten potwór znajduje się w centrum anomalii atmosferycznych.
My sensors indicate this creature is at the center of all the atmospheric disturbances.
Oh man. Zed's turned my polarizer into a monster with colossal repercussions.
Z zmienił mój polaryzator w groźnego potwora.
Yes, Billy. Zed's magnetic brain has already begun to destroy Earth's delicate magnetic balance.
Zgadza się, Billy. Magnesowy łeb zaczął niszczyć równowagę magnetyczną Ziemi.
If he is not stopped, the planet will demolecularize and disintegrate forever.
Jeśli go nie powstrzymamy, planeta rozkruszy się na zawsze.
Ay, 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 ay!
Zordon, what about the girls?
Co z dziewczynami, Zordon?
Are they okay?
Nic im nie jest?
I'm afraid not, Kimberly.
Obawiam się, że nie do końca.
The scanner shows Goldar and several putties have just materialized in the forest near them.
Goldar i kilku putis pojawili się w ich pobliżu w lesie.
I'll deal with Goldar, Zordon.
Zajmę się Goldarem.
No, I'll do it, Zordon.
Nie, ja to zrobię.
No, Billy. White Ranger can handle Goldar with the help of Shava.
Nie, Billy. Goldara przy pomocy Saby pokona biały wojownik.
You must help the others to neutralize Zed's magnet brain and save the Earth.
Wy musicie zneutralizować magnetycznego stwora i ocalić Ziemię.
It will take all your strength and intellect.
Wykorzystajcie w pełni swe siłę i mądrość.
Let's do it.
Zgoda, do dzieła.
Go, Rangers, and let the power protect you.
Naprzód, Rangers. Niech moc ma was w opiece. Czas na transformację. Tygrysozord, Mastodont, Pterodaktyl, Triceratops, Tygrys szablozębny, Tyranozaur. Północ na południu, góra na dole. Przemienię to miasto w wielkie pole. Do dzieła. Nie tak szybko. Spróbujmy zmiany biegunowości.
Ah, Goldar!
Przebrała się miarka, Goldar.
Ah, you've had it!
Do ataku.
You're next, Goldar!
Jesteś następny, Goldarze.
Zapłacisz za to. Atakujcie. Putis.
More of them. I gotta lead them away from the girls.
Kolejni. Muszę ich odciągnąć od dziewczynek.
Come on!
Wow, the White Ranger!
Biały wojownik.
Come and get me, Clay Brains.
Bierzcie mnie, półgłówki.
All right, Goldar, no more putties to hide behind.
Już się nie schowasz za Putis, Goldar. Zmiażdżę cię.
Is your battery getting low, Red Ranger?
Czyżby padała ci bateria, czerwony wojowniku?
I think you'll get a charge out of
Czemu uciekasz?
I'm gonna cut you down to size!
To może ci się spodobać.
Man, it backfired on me!
Już ja ci pokażę. Dostałem rykoszetem. Nie przejmuj się, Jace. Użyję mojego. Masz za swoje.
Had enough, you overgrown flying monkey?
Starczy ci, przerośnięta małpo? Jeszcze się policzymy, nieznośny naprawiaczu świata.
Thanks, Saba. Good work, buddy.
Dzięki, Saba. Dobra robota.
A więc pokonałeś bandę kitowców. Wielkie mecyje, wojownicy, połączmy siły. Magnesowy łeb nie boi się nikogo. Topór mocy. Łuk mocy. Sztylety mocy. Harpuny mocy. Miecz mocy. Power Rangers. Ognia. Co takiego? Zwiększmy ogrom.
This ought to give me some serious...
To dopiero da mi kopa.
We need Thunder Megazord!
Wzywamy moce Thunder Megazordów. Mastodont, moc lwiego Thunderzorda. Pterodaktyl, moc Firebird Thunderzorda. Triceratops, moc jednorożca Thunderzord. Tygrys szablozębny, moc Griffin Thunderzorda.
Tyrannosaurus Red Dragon Thunderzord power!
Tyranozaur, moc czerwonego smoka Thunderzord. Mega Thunderzord, pełna moc. Miło, że wpadliście na przyjęcie. Mam dla was coś specjalnego.
Look what you've done!
Spójrz, co zrobiłeś. Piorunoszabla gotowa do boju.
Do diaska! Powinienem był to przewidzieć. Nauka i stwory to marna para. Ale to jeszcze nie koniec Lorda Zeda.
Okay, I'm gonna present you with the Bravery Badge.
Wręczę wam odznaki śmiałości.
Girls really deserve this.
Zasłużyłyście na nie.
Yes, you didn't panic during a serious situation, and I'm really proud of you.
Nie wpadłyście w panikę, jestem z was dumna.
But the best part was seeing the White Ranger.
Najlepsze było to, że zobaczyłyśmy białego wojownika. Uwaga, śledzi nas niedźwiedź.
There, there, you're just We'll take care of
To tylko twoja wyobraźnia. Zaopiekujemy się wami.
Billy, I'm sorry I didn't get to talk to you earlier, but I'm really interested in your magnetosphere monitor.
Billy. Nie miałem okazji powiedzieć. Ciekawi mnie ten monitor magnetosferyczny.
You are?
Poważnie?
Yeah, science is one of my hobbies.
Nauka to jedno z moich hobby.
I'd love to see some of your inventions if you have the time.
Chętnie obejrzę twoje wynalazki, jeśli masz trochę czasu.
Wow, <laughs> I'd be honored.
Będę zaszczycony.
If you'd like, I can start with my latest.
Możemy zacząć od najnowszego.
It's a unique method of observing protons and ionized oxygen atoms.
To unikalna metoda obserwacji protonów w atomach zjonizowanego tlenu.
Actual charged particles? I'd love that.
Naładowane cząsteczki, marzę o tym.
Great. Come on.
Ekstra, chodź.
There, there, you're just imagining it.
To tylko wasza wyobraźnia. Dystrybucja na terenie Polski Margasło jeden dwa trzy. Telefoniczne udźwiękowienie polskiej wersji lektorskiej Ozon. Montaż elektroniczny i zgranie w systemie Dolby Stereo Solaris Plandeka. Czytał Lodomir Jodłowski.